Chwała Bogu. Gdzieś chciałem się poruszy, podzielić tym, gdzie właśnie Pan poruszył moje serce, gdzie ostatnio też tym, co napełniał i, i, i dzięki Bogu za to w sumie, że Pan gdzieś dalej dociera, gdzieś pokazuje, gdzieś chce, aby w tym wszystkim właśnie Jego imię było uwielbione. I, i tak właśnie ostatnio gdzieś zacząłem czytać właśnie list do Koryntian i z tego też fragment chciałem się podzielić. Z pierwszego listu do Koryntian, pierwszy rozdział i chciałbym przeczytać od piątego wersetu. W tym wszystkim gdzieś pierwszy rozdział pierwszego listu do Koryntian od piątego wersetu. I żeście w nim ubogaceni zostali we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie, ponieważ świadectwo o Chrystusie zostało utwierdzone w was, tak iż nie brak wam żadnego daru łaski, wam, którzy oczekujecie objawienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, który też utwierdzi was aż do końca, tak iż będziecie bez nagany w dniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który was powołał do społeczności Syna swego Jezusa Chrystusa, Pana naszego. I tak gdzieś do mojego serca docierało to, że właśnie e, jesteśmy ubogaceni w Panu we wszystko i, i gdzieś jak o tym myślałem, to po prostu e, widzę, jak toczy się bój o to, żeby właśnie to wpuścić do serca, żeby, żeby nie widzieć tego, żeby gdzieś to było z boku albo gdzieś jako litera. I, i tak właśnie gdzieś wołam często do Pana właśnie, żeby widzieć te wszystkie cenności i, i jak, jak to jest widoczne właśnie, to, to po prostu się staje skarbem, jest cennością i, i kiedy po prostu więcej rzeczy mogę widzieć w Panu, jakby coraz, jak czytam Słowo, jak gdzieś w doświadczeniach czy, czy w chwili próby po prostu Pan gdzieś zmienia i naucza, to po prostu staje się to coraz cenniejsze i, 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 i wtedy można jakby widzieć cenność tego, czym Pan nas obdarzył i znać znaczenia tego słowa i, i właśnie e, też znać to słowo, że, które, które tu jest właśnie ten ostatni werset, który przeczytałem, dziewiąty, że wierny jest Bóg. E, I jak to jest po prostu cenne znać to, wiedzieć o tym, że po prostu mm, Bóg jest wierny i, i po prostu jeśli ktoś pragnie i przychodzi do Pana po prostu w szczerości, to, to Pan po prostu tym obdarza i, i da to, co jest potrzebne na dany czas. I, i jakby i im bardziej y, mogę tego doświadczać, tym po prostu jestem bardziej wdzięczny Bogu i bardziej sobie to cenię, jeśli właśnie w tym wszystkim można przyjść do Pana i, i doświadczać Jego obecności i, No i właśnie tak jak też kiedyś w sumie też dzieliłem się, że żeby ważne jest oprócz tego pragnienia, to właśnie wykonywanie tych kroków w stronę Pana i, i ostatnio sobie nawet tak myślałem, że, że czasem się coś wie i ma się jakieś pragnienie, ale po prostu jakby brak wykonania działania ku temu i, i, i sam gdzieś też zostałem ku temu właśnie e, tak pouczony przez Pana, że, że w sumie często jest tak, że, że jakby pragnienie tego e, korzystania z darów łaski jest po prostu, jest takie pragnienie, ale często gdzieś brakuje tego wykonania i nawet myślałem o takich porannych wstawaniach gdzieś, gdzie w tym tygodniu starałem się właśnie, właśnie tak docierało do mnie, żeby, żeby wykorzystywać ten czas, bo po prostu gdzieś wróg nie śpi, nie drzemie i, i w tym wszystkim jak gdzieś jesteśmy oddaleni od siebie, to, to doznaję tego właśnie, że żeby właśnie nie popuścić, nie dać gdzieś przystępu wrogowi, żeby, żeby pomimo tego, że jesteśmy no, no, no gdzieś daleko od siebie, to w tym wszystkim po prostu właśnie trwać dalej przy Panu i, i, i właśnie wykorzystywać możliwości i czas i wykupywać go. Właśnie nieraz widzę, że po prostu tych cenności u Pana jakby nie brak, a tylko po prostu brakuje tego właśnie, żeby gdzieś było te, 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 te wykonywane kroki ku Panu, żeby właśnie sięgnąć to, wziąć jeszcze więcej. To jest tak jakby, nie wiem, może gdzieś mały przykład co do tego, co dał nam Pan, ale kiedy chcemy coś w tym świecie, to herbatę przykładowo, to, to po prostu od tego, że bardzo chcemy, to, to ta herbata się nie zrobi. I tylko po prostu trzeba iść i ją zrobić. I gdzieś ktoś nam może ją zrobić, przygotować, przyrządzić, ale, ale, ale u Pana jest tak, że w sumie nikt gdzieś nas nie zaprowadzi, nie, nie, nie obdarzy nas tym po prostu, nie wprowadzi nas w to, żeby właśnie doświadczać tego. I tak pomyślałem o tym, właśnie byłem ku temu zachęcony, żeby, żeby właśnie przyłożyć staranie do tego, żeby móc zaczerpnąć z Pana. Pan po prostu widzi te starania. On, on nieraz być może czeka i patrzy dalej, dogląda naszych spraw i, i wie, kiedy po prostu dać to, co trzeba. I dzięki Bogu, że naprawdę Pan w tym wszystkim chce obdarzać i, i daje i, i, i naprawdę jest to cenne. I właśnie pragnę jak najwięcej widzieć tego, żeby jeszcze więcej, jeszcze więcej po prostu doznawać tego, jak wspaniały jest Pan. I w sumie też przyszedł mi ten fragment z drugiego listu Piotra.
który jest właśnie też w tym temacie, że po prostu Pan obdarza tym, co jest potrzebne, co jest na ten czas takie no, no, bardzo, bardzo pożądane. I tutaj chciałem przeczytać pierwszy rozdział tego drugiego listu Piotra, pierwszy rozdział, trzeci werset do ósmego. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. No i tutaj też właśnie są takie słowa gdzieś znane przez nas, ale ostatnio zagłębiam się w tym po prostu, że, że u Pana jest tyle wspaniałych rzeczy, że tyle nas obdarował, tylko po prostu zamiast zwrócić, zamiast patrzeć na to, co złe gdzieś, gdzie diabeł często próbuje zepchnąć na tę pozycję, żeby właśnie obserwować to, co złe, to zamiast właśnie zwrócić swój wzrok z tego na po prostu na to, co jest dobre. I, i ostatnio właśnie tego doznaję, żeby właśnie szukać to, co jest chwalebne, to, co jest właśnie to, co jest pańskiego po prostu, tego szukać, tego doznawać, gdzieś sięgać po więcej, myśleć o tym. Jest wiele wspaniałości, które stoją jeszcze po prostu nieodkryte, a które Pan chce, aby, aby właśnie doznać. I, i, i w ostatnim czasie o tym tak myślę i tak jak tutaj jest też napisane o tym, jak to się wszystko pomnaża, jak to wszystko ze sobą współgra, to sobie myślę właśnie, że tak jest możliwe teraz gdzieś, że to wszystko jakby to, to poznawanie Pana, to, to, to wszystko, co jest właśnie od Pana, to gdy się to używa, to po prostu jakby to przywołuje dalej, dalej, dalej i wprowadza w jeszcze większe i piękniejsze sprawy. I, i naprawdę jestem zachęcony do tego, żeby po prostu więcej tego doznać i myślę, że im więcej się widzi właśnie Pana Jezusa, tym więcej się Go pragnie i, i, i więcej po prostu ma się tych czystych, dobrych pragnień, które po prostu są tak potrzebne na tej ziemi, które po prostu jak ostatnimi czasy też patrzę, gdzieś mam kontakt z tym światem, to po prostu widzę, jak wiele jest tej deprawacji i, i wiele gdzieś jakichś takich złych podtekstów albo coś i, I tak sobie pomyślałem o tym, że po prostu cenne jest, jeżeli nie ma się tego w głowie, jeśli po prostu nie przetrzymuje się tego w głowie, jeżeli nawet nie wie, o co się chodzi temu światu nieraz. To jest tak cenne po prostu nie brać udziału w tym, gdzieś nie, nie być z nim zamieszany w to wszystko. Kiedy ktoś coś opowiada albo po prostu jakieś żarty czy coś, to po prostu e, zobaczyłem cenność po prostu tych, tych mieć wolność w umyśle e, przed takimi rzeczami, te slogany, to wszystko, żeby nawet po prostu nie rozumieć, co się do nas nieraz mówi. I, i chwała Bogu, że tak jest możliwe na tej ziemi, że On tego chce po prostu, że, że, że obiecał po prostu, że kto pragnie, to niech przychodzi do, do Niego. Właśnie ten fragment, który jest też w Ewangelii Jana, tym siódmym rozdziale, trzydziestym siódmym i trzydziestym ósmym wersecie też chciałem przeczytać, choć myślę, większość z nas zna, ale po prostu widzę, jak, jak Pan jest w tym wierny i, i chciałem to też przeczytać. E, właśnie z Ewangelii Jana, siódmy rozdział, trzydziesty siódmy werset. A w ostatnim wielkim dniu święta stanął Jezus i głośno zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. No i widać po prostu, że Pan daje taką obietnicę po prostu i nie mówi, że nie, nie selekcjonuje ludzi, kto ma przyjść do Niego, kto jest godny, kto, kto niegodny, tylko po prostu daje taką możliwość przyjścia do Niego, oczyszczenia się od wszelkiego zła, pokuty i przyjmowania po prostu w czystości serca, przyjmowania i, i też daje po prostu zapewnienia, że popłyną właśnie rzeki wody żywej. I, i, i widzę po prostu, że, że tak jest, że właśnie u Pana po prostu e, to jest, że On jest po prostu wierny tym słowom i, i wiecie, i tak ostatnio też myślałem sobie o tym, e, a propos tego, co w środę czytaliśmy z Ewangelii Łukasza, że po prostu Zacheusz miał pragnienie. On po prostu zapragnął widzieć Pana Jezusa. I wiecie, i tak myślałem o tym, że miał przeciwność, po prostu był niskiego wzrostu, a tam gdzieś dużo tłumu było i po prostu zobaczył tą przeciwność, ale w tym wszystkim się nie poddał, tylko po prostu pobiegł więc naprzód, żeby zobaczyć Pana, gdzieś wspiął się na drzewo sykomory i, i po prostu pragnął i, i, i uczynił te kroki, które są potrzebne i Pan po prostu okazał się wierny w tym wszystkim i, i, i tak jak właśnie dalej było napisane, że po prostu jego dom po prostu mógł zostać zbawiony, on wraz z całym jego domem i po prostu chwała Bogu, że Pan jest taki wierny, że, że w tym wszystkim nie zawiedzie, jeżeli człowiek gdzieś szuka Go i pragnie Go i, i Pan widzi też nasze doświadczenia w tym wszystkim. Myślę sobie, że, że nieraz po prostu gdzieś jest słabe, słabe jest to ciało i, i nieraz po prostu są naprawdę szczere pragnienia, a ciało przeszkadza, ale kiedy, kiedy, kiedy naprawdę się pragnie i chce i, i, i dąży do tego, to, to, to Pan po prostu daje to, co jest potrzebne i, i nieraz po prostu miałem takie myślenie, wiecie, że na przykład gdzieś późno się kładłem spać i myślałem o tym, że rano chciałbym wykorzystać czas, ale, ale tak przychodziło mi takie myślenie, że, że, że jak wstanę wcześniej, to po prostu później będzie mi brakowało siły w ciągu dnia, albo, albo nie wiem, będę ospały, źle mi się będzie myśleć, albo cokolwiek, ale, ale yy, gdzieś mimo to wszystko yy, po prostu mówię nie, że chcę wykorzystać ten czas. Wstaję rano, wstałem, nie zawsze było łatwo, ale po prostu widziałem w tym, że w ciągu dnia później Pan przeprowadzał. No naprawdę były trudne sytuacje nieraz, nieraz po prostu gdzieś faktycznie to ciało było trochę słabsze w ciągu dnia, ale z Panem po prostu i to było cenne, że można było po prostu przechodzić doświadczenia, przechodzić z Panem to wszystko i nie brakowało siły. I nieraz sobie myślę o tym, że wyspanie bądź niewyspanie albo siły, które mamy w ciągu dnia, nie zależą od wyspania, czy od zdrowia ciała, czy, czy od czegokolwiek, tylko zależą od społeczności z Panem. I nieraz tego doświadczyłem, że tak samo po prostu wraca się nieraz po pracy, czy coś, czy, czy jakiś fizyczny wysiłek był w ciągu dnia, albo umysłowy, różne, różne są sytuacje, wiadomo, każdy z nas przechodzi, ale w tym wszystkim po prostu człowiek sobie myśli, że już jedynie co chce, to do domu wrócić, gdzieś położyć się spać, albo nie wiem, odpocząć, albo cokolwiek, ale, ale widzę po prostu, że jeśli się zawalczy o ten czas i gdzieś może na początku jest próba w modlitwie, czy, czy w czytaniu słowa, że na, na początku się chce spać, albo, albo gdzieś myśli atakują, ale widzę w tym gdzieś po sobie, że jeżeli przełamię się, po prostu okażę gdzieś tą gorliwą chęć po prostu, że chcę spędzić czas z Panem i wołam do Niego i proszę Go o to, żeby po prostu, żeby wykorzystać możliwości i czas, bo dni są złe, naprawdę gdzieś wiele rzeczy złych się dokonuje i, i wołam też do Pana w tej sprawie, to widzę, że Pan po prostu nieraz e, podźwignął, po prostu dodał sił i zamiast po prostu jakiegoś tam krótkiego, marnego czasu gdzieś e, przy, przed Panem, gdzieś po prostu w zasypianiu, czy, czy gdzieś w tym, to po prostu Pan podnosił i, i dodawał sił i po prostu to było tak cenne, czy, czy nieraz przez pieśń po prostu gdzieś Po prostu sama przyszła pieśń do, do serca, do, na usta się cisnęła i kiedy po prostu można było ją zaśpiewać, to, to gdzieś Pan przydawał, od razu siły wracały. Normalnie duchowe siły, fizyczne siły, wszystko po prostu było z Panem w takim, w takiej swobodzie, w takiej, w takim doznaniu właśnie Pana i, i widzę po prostu w tym cenność naprawdę, kiedy można przyjść do Pana i mieć nadzieję w Nim i, i wołać do Niego i w tym wszystkim, nawet jak jest, no, no różne doświadczenia przechodzimy i, i, i być może jeszcze nie są aż takie duże albo nie jest aż tak ciężko, to w tym wszystkim i tak uczyć się właśnie Pana, przychodzenia do Niego i, i stawania przed Nim i tak no, zachęcony jestem do tego i pragnę tego, aby właśnie więcej po prostu e, doznać Pana. I tak jeszcze chciałbym jeden fragment w sumie przeczytać e, z Ozeasza, który w sumie gdzieś często gdzieś mi towarzyszy, <clears throat> a który dodaje takiego właśnie też zachęcenia. E, to jest Ozeasza właśnie szósty rozdział, trzeci werset. E, I tutaj chciałbym przeczytać. Starajmy się więc poznać, usilnie poznać Pana, że Go znajdziemy, pewne jest jak zorza poranna i przyjdzie do nas jak deszcz, jak późny deszcz, który zrasza ziemię. I tak sobie o tym myślałem, że po prostu w Panu jest ta nadzieja, że, że, że kiedy będziemy usilnie dążyć do tego, to Pan po prostu przyjdzie i nawodni jak deszcz. I myślałem ostatnio o tym deszczu, że po prostu widać, jak ten deszcz działa, jak, jak on spada na tą ziemię, to od razu jest takie odetchnienie, gdzieś te rośliny wszystkie gdzieś są nawodnione. Gdzieś nam ludziom też jest łatwiej, e, łatwiej po prostu gdzieś oddychać, czy, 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 czy jest po prostu wilgotność inna i takie jest to orzeźwienie, taka świeżość po prostu. I tak pomyślałem o tym, że duchowo po prostu u Pana też tak jest, że, że Pan po prostu daje tą świeżość. Jeżeli ktoś pragnie, szuka Go w tym wszystkim, to Pan właśnie chce e, tak napełnić i tak jak było na obozie mówione, ten duch po prostu przewiewa człowieka i jest od razu zupełnie inaczej. Wiemy, jak powietrze stoi, nieraz jest taka e, duszna atmosfera, tak gęsto jest aż po prostu, to tak samo nieraz w człowieku po prostu jest duszno od jakichś myśli albo od jakiegoś ciśnienia wroga, a w tym wszystkim po prostu, kiedy wołamy do Pana, to Pan przewiewa i, i daje właśnie to, aby była taka świeżość, takie po prostu doznawanie Pana, bliskości Jego, Jego czystości, świętości. I, i też w innym miejscu w Biblii jest napisane, że właśnie, że łaska Pana jest po prostu jak rosa na trawie. I, i właśnie to jest, to jest to właśnie, kiedy Pan zwilża, kiedy Pan tak odświeża to wszystko, to, to po prostu jest to takie no takie po prostu świeże, takie, tak aż chce się po prostu tym oddychać, tak sączyć to wszystkie te wody, które Pan daje. I, i wiem, że to po prostu Pan chce dawać każdego dnia i, i chwała Bogu, że chce dawać, ale żeby po prostu korzystać z tego, a to często po prostu jest widoczne gdzieś w naszych działaniach i, i właśnie widzę, jak ważne jest u mnie, żeby po prostu w moim życiu widzę, że po prostu jak bardzo potrzebuję Pana, jak bardzo chcę, żeby On po prostu przeprowadzał, mimo że jest czasem po prostu czuć taką suchość po prostu na tym świecie, gdzieś doznajemy gdzieś takie jakby pustynią się idzie, ale w tym wszystkim po prostu jest Pan i, i On chce naszego zbawienia i chwała Bogu za to, naprawdę doznaję tego i pragnę jeszcze więcej po prostu doznawać, walczyć o to, zabiegać i, i dążyć do tego, aby właśnie też te myśli po prostu i, i rzeczy światowe gdzieś nie, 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 nie zawierały, nie absorbowały, tak, żeby przechodzić zwycięsko właśnie i, i, i niech Pan tym napełnia każdego z nas i, i da to, co jest potrzebne i, i niech pomoże, niech prowadzi, niech będzie mu chwała za to wszystko, że On chce, że On naprawdę chce tego i, i, i jest gotów udzielić wszystkiego, co jest potrzebne. Chwała Bogu. Amen.